Poszukujesz kotła na pellet z możliwością dopalania drewnem? To właśnie znalazłeś. Pojawia się model kotłospawa Drewko Plus. Drewko Plus jest palnikiem na pellet. Są dwa rodzaje palników na pellet. Palniki firmy Pellasa i palniki firmy Kotłospawa. Nowe modele. I kocioł kotłospawa może być również w samym palniku, bez palnika na pellet, do spalania na drewnie zgazowującego. Więc jeżeli weźmiemy sobie ten sam kocioł z, zgazowujący, bez palnika na pellet, dołożymy bufor pięćdziesiąt litrów do każdego kilowata, czyli na przykład tu jest dwanaście kilowatów, to bufor sześćset litrowy, to do takiego kotła zgazowującego możemy dokupić sobie na przykład palnik peletowy i mieć komplet, że jak chcę, palę sobie zgodnie z przepisami drewnem zgazowując, a jak chcę, palę sobie peletem, do wyboru. Więc jeżeli takie tematy Was interesują, chcecie takiego kombiaka, który załatwi zarówno pelet automatycznie, jak i drewno, zapraszam do nas, Łukaszwolski, No Limits Energy, ośrodek koło Bydgoszczy, a strona to w w w kropka nole kropka com kropka p l. Zapraszam.